Siemaneczko, siemaneczko, tu MrMatej i witam was w pokazie mapki. Jak dobrze pamiętam, będzie ona się nazywać... E, jak ona też się tam nazywała? Ale wiem, że jest stworzona przez Pasik jeden dwa trzy sześć. Mapka z komentarzy, co słyszałem, to jest naprawdę fajna. A mapka, a mapka się nazywa dokładnie Papków. Więc Pasik jeden dwa trzy sześć. Jak na razie słyszałem dobre opinie o, o twojej mapie, więc zobaczmy. Mapa stworzona, stworzył Pasik jeden dwa trzy sześć. Zapraszam na... Nie będę mógł, bo to lokowanie tego i YouTube'a oczywiście. Zapraszam na jego YouTube'a. Widzicie tutaj na obrazku. W razie pytań, błędów i problemów znajdziecie, znajdziecie mnie pod nickiem Pasik jeden dwa trzy sześć na każdym większym forum lub pod linkami podanymi wy, niż, wyżej. Przepraszam. Życzę wam wielu wspaniałych godzin gry na mojej mapie. Podziękowania dla Pawcio, Mati jeden dwa dwa jeden i Kamkan. A więc zobaczymy fajne zdjęcia. Yy, zacznijmy od tego, że spawnujemy się przy domku naszym. Wiecie, ten domek, można wejść do tego domku. Czego dowiedziałem się. No cóż, bez kolizji jest, tak? Ale no nic. Widać, że od razu mapa jest na małe ciągniki. Znaczy, czy jakiś nie mam żadnego ciągnika. Za to będę musiał kupić jakiś, pewnie. Czy to jest na małe, mniejsze te? Teraz nie wiem, czy przejdziesz, nie przejdziesz. To dobrze, to jest jedna rzecz, która mi się podoba. Ale nie można przechodzić. Na duży, no bizon to tu wejdzie, ale to wiecie, to jest fajne, naprawdę mi się teraz spodobało, mi się mapka, to jest fajna. Oj, przeleciałbym. Jak widzicie, to jest takie jedno gospodarstwo. To jest jedno chyba gospodarstwo, czego przeczytam wam, co to było, no dokładnie pisało mi w komentarzu tak. Jedno gospodarstwo, które nie znajdziecie na żadnym in, innej mapie. Polskie klimaty, moc sieczki i wiele, wiele więcej. Nie ma krów, obornika i gnojnicy, bo on nie potrzebował, ale dobra, no niektórzy grają bez tego, to jest bardziej pod zboże, tak. Zobaczymy, no kupimy coś. Tylko muszę trochę kasy mieć. <laughs> Za, za pożyczkę, co mi tam, żeby była. Od tego pożyczki są. No więc weźmiemy jakiś dobry sprzęt większy. To nie weźmiemy, te, tego też nie weźmiemy. To byśmy mogli wziąć, ale nie weźmiemy. Zobaczmy.
Tego Deutscha. Właśnie jak coś to... A mi się wydaje, że... O, gdzie jest sklep? No i dobra, i mamy minusik dla tej mapy. Jedynie co wam mogę powiedzieć, że minus właśnie na tej mapie jest za to, że jak kupuję coś ze sklepu, to nagle jest, wszystko znajduje się na polu. Dobra, gram na jakby co to na kierownicy, więc będzie lepiej mi parować wszystkim. Czy jest otwierana brama? Może trzeba będzie wyjść. Nic. Czy mi ciągnik się rusza? Dobra, czyli niby trzeba mieć, nie wiem, może trzeba mieć ten mod Doors.
Hey, wake up!
Ale zaraz zobaczy się, jakby co. Eee, czekajcie chwilę, ja wezmę malutką przerwę zrobię. Dobra, przepraszam, już jestem, miałem tego z tym speaka właśnie, tego, widzicie, ten, ten ciągnik jest za duży na, na, te, na tą mapkę, ale no, może zobaczmy, przetestujemy, czy ona wejdzie. Na przykład tutaj. Zobaczmy, czy ja w ogóle mogę tak wjechać. Czy jak na razie... Uuu, uuu, co to ma być? O, czyli to jest to? Nie mów, że mogę przy... Nie, nie przyjadę. Dobrze, to jest jedna rzecz, której nie mogę przejechać. Mogę przejechać przez ten. Widzicie? Ja tu wykrę... Nie, nie wykręcę. Więc lecimy tak osób, polecimy, widzicie? I tak o, tędy pojadę. O. Tak, jeśli chcecie, to będzie na moim kanale będzie gameplay. Tam wiele miałem pytań. Jakby co, to będę mi, będzie gameplay na, na tym. Tu widzicie, fajnie było to zrobione. Wiata. Ups, oj, Jezu, widzicie? Nie ma, jest kolizja. To jest jedna rzecz, dobra. Mi się podoba. Tutaj trochę będziecie musieli uważać. Czego widać, to seryjnie. Mapa jest nawet, nawet podzi podziwienie, ale wam powiem, że tu maksimum dwie, trzy osoby pograły sobie tak na multi. Nie wiedziałem resztę, może więcej jest większa mapa. Zobaczmy, czy jest tego. Ja, to jest, ona jest na podstawie jakiejś mapy, tak? Znaczy, czyli już można sprawdzić, na jakiej podstawie jest mapy. Aha, czyli jest, ona jest na podstawie jednej mapy. Dobra. Miło wiedzieć, że to ktoś po prostu poprawiał. Już masz dwa minusy ode mnie. Czyli mogę ci dać dziewięć na dziesięć, bądź nie, osiem. Widzicie? osiem, niestety osiem.
Ale no cóż. Krytyki nigdy za wiele. Co? Zamykam tu. Nie było. Tylko. Nie, no gospodarstwo to jest niezłe. Jeszcze zobaczymy, tutaj przejdziemy. Zobaczmy, wrócę sobie na tym polu. Widzicie, jak na razie ta mapa jest... Nie no, poleciłbym mapę dla osób, którzy naprawdę chcą zagrać, wiecie, takie farmerskie, prawdziwe te mody. Nie nadaje się na takie oryginalne mo mo tego mo mody. O, tu jadę, jadę tutaj, tutaj, jadę chyba tam wjechać. Jechałem, dobra. Widzicie, gospodarstwo, jedno malutkie gospodarstwo. A ja bym trochę tą mapę powiększył, więc już macie, możecie wysłać mu pomysły, albo podeślijcie mi pomysły w komentarzach. Ja przekażę mu na P W, albo po prostu napiszecie na P W niego, że to i to by można było w, w V dwa, co byście chcieli i byście ten, widzicie, tu jest taka trawka, to byście mogli, na przykład można kosić. Coś po polach jeżdżę, ale tak patrzymy. Dobra, jadę dalej. Kukurydza. Mapa osiem na dziesięć. Zależy od gustu osób, którzy by chcieli to zagrać. Więc tyle, no, jak, no chyba tyle to jest tylko. A zobaczmy, czy tu jest ten jakiś, jakiś wjazd. To już jest na ten. To jak wjechać tutaj na przykład. A to stamtąd, stamtąd. Dopiero bym stamtąd musiał jechać, słuchajcie. Więc czekajcie, tutaj wjadę. Tutaj chyba trzeba wjechać. O, tak się wjeżdża. O. A tu jeszcze jest wjazd. Czekajcie, tutaj widzę, że tu jest jakiś wjazd. Tu jest jakiś wjazd. E, źle wjechałem. Dobra, jeszcze będę musiał zrobić jedną rzecz. Nielegalnie. Sorry, że dźwięki kierownicy, ale widzicie? Takie o, pokaz mapy. Dobra, co wam mogę powiedzieć? E, mapa jest osiem na dziesięć z mojej, e, mojego punktu widzenia. Dostaniesz niezłe punkt, dla, ode mnie punkty. To jest pokaz, no pokażę wam, ma-, pokazałem wam mapę. Fajna, naprawdę mapa jest fajna. Wiem, mam nadzieję, że, że dobrze pracowałeś nad nią, pomyślałeś. Widzę, że żadnych błędów w niej nie ma. Wiesz, to... Dobra rzecz. Dobra, już jestem, chłopak, chłopak, dziewczynka. Jesteś. Yy, mam z Agnieszką Paulina. Rozrabiaka, chcę pograć. Wiesz, zaraz kończymy filmik. Jedziemy yy, tym chłopcem. Zaraz nagramy Eurotaka.
Inny jak inaczej. Dobra. Więc co mogę wam powiedzieć? Mapa jest osiem na dziesięć. Mam nadzieję, że ściągniecie, zainstalujecie i sobie pogracie. Dobra, to dziękuję za uwagę. Do zobaczyska w następnych odcinkach i na razie.